Radio Głos. Uskrzydla duszę.
W naszym studiu witamy bardzo serdecznie pana Bogdana Badziąga, członka zarządu powiatu tczewskiego. Witamy serdecznie byłego burmistrza Gniewu. Niektórzy będą mówić Gniewa, bo to dla nas ważne. Witamy serdecznie.
Również witam wszystkich serdecznie.
Niedziela 24 sierpnia przyniosła takie piękne wydarzenie, ważne, bo też i radio swego czasu się zresztą kilkakrotnie zaangażowało w proces beatyfikacyjny, który się rozpoczął w Elblągu Służebnicy Bożej pani doktor Aleksandry Gabrysiak. A z nią związany jest pewien etap dziejów gniewskich, no i to miało swoje pokrycie w tym wydarzeniu, o którym chcemy porozmawiać, 24 sierpnia w Gniewie.
Tak, rzeczywiście w niedzielę 24 sierpnia w Domu Pomocy Społecznej w Gniewie była taka dość podniosła uroczystość, a mianowicie upamiętniliśmy doktor Aleksandrę Gabrysiak, która w latach 1972-75 pracowała wtedy w Gniewie w ówczesnym szpitalu przeciwgruźliczym. Był u nas w Gniewie w ubiegłym roku ksiądz Marcin Pinkiewicz, postulator procesu beatyfikacyjnego doktor Aleksandry Gabrysiak, opowiadał o jej życiu, o działalności. I tak sobie pomyślałem, przecież ona ma pewien epizod gniewski, to może by w Gniewie <clears throat> upamiętnić tę osobę. A okazja była do tego dobra, ponieważ powiat tczewski ogłosił rok 2025 <clears throat> z jednej strony rokiem edukacji zdrowotnej i profilaktyki, a z drugiej strony rokiem generała Jana Henryka Dąbrowskiego, czyli takie dwa hasła programowe mieliśmy na ten rok. Skoro to jest rok zdrowia, no to w roku zdrowia warto by tak zasłużoną lekarkę dla zdrowia, dla promocji zdrowia upamiętnić w tym budynku, w którym ona pracowała. Rozmawiałem o tym z księdzem Pinkiewiczem, nawet pomogłem mu w dotarciu do osób, które znały doktor Olę na terenie powiatu tczewskiego, chyba też przedstawiciele komisji, która bada życie i działalność doktor Oli, byli u niej. Potem rozmawiałem o tym na posiedzeniu zarządu powiatu, żeby doktor Olę upamiętnić. Zarząd powiatu wyraził zgodę i ustaliliśmy, że ta uroczystość będzie właśnie z okazji Święta Powiatu, czyli w roku zdrowia i z okazji Święta Powiatu, czyli 24 sierpnia.
Mhm.
Zamówiliśmy tablicę. Tablica została zamontowana w budynku Domu Pomocy Społecznej. Rozmawiałem też z księdzem biskupem Jackiem Jezierskim, który to rozpoczął proces beatyfikacyjny na szczeblu diecezjalnym. Ksiądz biskup wyraził zgodę, że przyjedzie, że poświęci tablicę. Rozmawiałem też z dyrektorem Domu Pomocy Społecznej, panem Mieczysławem Matysiakiem, który też zaangażował się w to wydarzenie. I tak w niedzielę spotkaliśmy się wszyscy razem. Gości było dużo, radnych. Byłem bardzo wdzięczny przedstawicielom Stowarzyszenia Przyjaciół dr Oli, którzy dość licznie przyjechali, a wśród nich była pani profesor doktor habilitowana Grażyna Świątecka, kardiolog, która wiele lat pracowała z doktor Olą, znała ją, przyjaźniły się, i był sekretarz tego stowarzyszenia, pan Konrad Lange, jak również jeszcze kilka innych osób. Były bardzo zadowolone z tego, że tutaj w Gniewie upamiętniamy doktor Olę, że dzięki temu, dzięki tej tablicy i temu wydarzeniu, no jakaś wiedza o tej osobie <clears throat> będzie poszerzona, bo
A dodajmy, że to jest bardzo ważne właśnie w ramach trwającego procesu beatyfikacyjnego, bo to dotyczy tak zwanej famy sanctitatis, czyli takiego rozgłosu świętości, że osoba jest czczona i uhonorowana.
no tak. No właśnie, i dlatego o niej mówimy, pokazujemy ją. Ksiądz biskup Jacek Jezierski przywiózł też takie ulotki informacyjne, były książki od doktor Oli, część uczestników nabyła książki, wszyscy otrzymali materiał informacyjny. Będziemy mówić jeszcze o tym na sesji Rady Powiatu. Dyrektor DPS-u w Gniewie, pan Mieczysław Matysiak, ma też teraz takie zadanie, żeby tę osobę tam przypominać, popularyzować, tak o niej mówić, no bo jest gospodarzem tego miejsca, gdzie ona kiedyś kilka lat pracowała.
Mhm.
I myślę, że ta uroczystość, to wydarzenie, ta tablica, to swoje zadanie będą spełniały. Powiat tczewski też będzie się starał w dalszym ciągu jakby upamiętniać doktor Olę, bo ona była jednak dość mocno związana z powiatem tczewskim, bo od początku swojej kariery lekarskiej pracowała w Tczewie, była kierownikiem laboratorium w Tczewie, a w Gniewie tylko okazjonalnie pracowała w szpitalu przeciwgruźliczym.
Mhm.
Więc to też takie zadanie dla powiatu tczewskiego, żeby przypominać tę osobę, żeby upamiętniać ją.
A to są takie prawdziwe autorytety z naszego terenu, tu pracowały, no i są takim czytelnym znakiem oddania i służby społeczeństwu, ten wymiar społeczny. Nie wiem, czy takich informacji, trochę świadectw o tym czasie jej pracy w Gniewie istnieje, czy jeszcze ktoś właśnie może Opowiedzieć o tym?
To znaczy w Gniewie tych informacji zbyt dużo nie mamy, ponieważ ten okres jej pracy był no, stosunkowo krótki, bo to właściwie 3 lata, a ponadto ona tu była takim lekarzem tylko dochodzącym, dojeżdżającym. Ona na etacie pracowała jako kierownik laboratorium w Tczewie, a tutaj dojeżdżała.
Mhm.
Ja rozmawiałem z kilkoma osobami, między innymi z księdzem Franciszkiem Kameckim, który w tamtych czasach był wikariuszem.
Aha.
Odprawiał tam nabożeństwa w kaplicy, z tym, że mówi, nie zetknął się nigdy, no bo nabożeństwa odprawiał w niedzielę, no to doktor Oli nie było. On był wtedy młodym wikarym, ona młodą lekarką, jakby nie mieli tej okazji do spotkania się.
Mhm.
Ale ksiądz Franciszek właśnie w tym czasie był wikariuszem w Gniewie. Też rozmawiałem z księdzem Franciszkiem, mówi, no nie pomogę ci, mówi, no nie pamiętam tego, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale jak będziemy pracować nad tym, jak będziemy popularyzować, sprowadzać materiały, mówić o tym, zawsze coś poszukamy. Ślady zawsze pozostają.
I może się jeszcze ktoś ze świadków znaleźć i ktoś sobie przypomnieć i coś powiedzieć.
Dokładnie.
Mhm.
Więc myślę, że ważne to było wydarzenie i dla powiatu tczewskiego, i dla miasta Gniew, tym bardziej ksiądz biskup Jacek Jezierski jeszcze potem mszę odprawił w kościele w Gniewie i też wspominał tam przy okazji, że był na tej uroczystości. Też była na tej mszy w kościele też pani profesor Grażyna Świątecka z panem Kazimierzem Lange, więc jeszcze tam zaakcentowali w kościele swoją obecność.
Mhm.
A powiat tczewski przejmie takie zadanie no, popularyzacji osoby doktor Oli. Może w jakichś materiałach informacyjnych jeszcze coś wydamy. Może uda nam się pomóc w dotarciu do osób, które znały doktor Olę. Mam też kontakt z księdzem Marcinem Pinkiewiczem, który jest postulatorem procesu beatyfikacyjnego. Jak mam jakąś wiedzę, jakieś informacje, to mu podsyłam.
Mhm. Przy okazji jeszcze na koniec naszej rozmowy dopowiedzmy o samym święcie powiatu, o tej uroczystości, o tym jubileuszu, bo to też swoisty jubileusz, pewne podsumowanie też działalności powiatu.
Tak, święto powiatu jest takim ważnym wydarzeniem, które obchodzimy co roku. Kilka lat temu zostało to święto ustanowione na pamiątkę objęcia urzędu starosty tczewskiego przez starostę Wacława Dytkiewicza, co miało miejsce 24 sierpnia 1920 roku o godzinie 12 w budynku dzisiejszego Urzędu Miejskiego w Tczewie, bo tam było kiedyś starostwo.
Mhm.
I tę datę przyjęliśmy jako święto powiatu.
Oczywiście był krótko starosta arczyński przed Wacławem Dytkiewiczem, ale to był starosta komisaryczny, taki z nadania urzędowego, jeszcze nie z wyborów. Ten starosta Wacław Dytkiewicz to już był starosta, który został jakby w sposób ustawowy ustanowiony, tak, a nie nadany jako komisaryczny starosta. On zresztą był potem związany z Pelplinem, tutaj z gminą Pelplin, na emeryturze mieszkał w Ropuchach i został zamordowany przez Niemców w 1939 roku. Także wspominamy i tę postać, i samo to wydarzenie jako święto powiatu tczewskiego. I zawsze przy okazji tego święta próbujemy różne wydarzenia obchodzić albo przypominać o różnych wydarzeniach, postaciach, coś akcentować. Dlatego też doktor Aleksander Gabrysiak, popularnie określony jako doktor Ola, upamiętniliśmy z okazji święta powiatu w naszym Domu Pomocy Społecznej w Gniewie.
Czyli było to takie przypomnienie albo w ogóle ukazanie dla wielu postaci, która się przewinęła przez historię tego terenu, a przy okazji na pewno pewien wkład w proces beatyfikacyjny doktor Oli. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Członek zarządu powiatu tczewskiego Bogdan Badziong był gościem Radia Głos. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.